Pam, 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 bararam, pam, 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 pararam, pam, pararam, pam, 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 pam. Siedzę sobie w samochodzie, nic nie robię, nic nie robię. COVID zabrał nam zajęcia, co tu robić, brak pojęcia. Może ciszą się nasycę, ale dźwięki ciągle słyszę, więc piosenkę wymyślamy i ją dla was nagrywamy. Może ciszą się nasycę, ale dźwięki ciągle słyszę, więc piosenkę wymyślamy i ją dla was nagrywamy. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, pam, pa, ba, pa, ba, pa, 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 ba, pa, bam. Pam, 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 bam, bam, parararam, pam, pa, bam. Parararam, pam, pam. Pam, pam, pa, ba, pa, ba, pa, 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 bam. Pa, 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 parararam, pam, pa, bam. Parararam, pam, pam.
I nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Jest.
To co, jedziemy?
Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding, Ding.
Pa, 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 pa,
Pam, pam, pam.
Pa, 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 pa.